Yo, siema, to ja, najlepszy gracz Isaaca w Polsce, na świecie, we wszechświecie nawet bym powiedział. <laughs> Pewnie zastanawiacie się, co ja tu robię, gdzie ja jestem, dlaczego jest tier lista z Isaaca. Powiem tak, miałem nagrany odcinek, w zasadzie to mam sporo nagranych odcinków jeszcze i jeszcze będę je wstawiał, ale jeden odcinek wyszedł mi za krótki. W jednym odcinku robiłem challenge i strasznie krótki odcinek mi wyszedł. Dosłownie 5-6 minut. Dlatego sobie pomyślałem, że zamiast wziąć kolejny odcinek, bo kolejny odcinek natomiast jest strasznie długi i nie mogę ich połączyć ze sobą. Więc zamiast tego zrobię coś innego i zrobiłem tier listę z Isaaca. I mean, jeszcze nie zrobiłem, ale zrobię. Zrobię? Teraz zrobię. Yes? Yes, very good. Dobra, to jest moja opinia ekspercka. Jeżeli macie inną opinię, nie obchodzi <laughs> mnie to. Nie no, żartuję. To jest opinia, kogo najbardziej lubię z Isaaca. W sensie, kim lubię grać, kogo nienawidzę. Więc mamy 6 tierów zrobiłem. Mamy oczywiście tier sztos, czyli no moja ulubiona postać po prostu. Pewnie będzie parę, zgaduję, chociaż jeszcze nie wiem, jeszcze się nie zastanawiałem. Fajny, no to wiadomo, jest fajny. Spoko to jest takie. Kurde, czy potrzebuję tieru spoko? Wiecie co, wywalę ten tier, za dużo tych tierów. No, 5 tierów wystarczy, dobra. Mamy sztos fajny, może być to jest taki pośrodku, że jest okej, ale też ma trochę wady. Wolałbym nie, to jest postać, którą za bardzo nie chcę grać, bo coś tam. I mamy tier paszą na chuj. <laughs> Chyba nie muszę mówić, co to znaczy. Po prostu nienawidzę tej postaci, ok? Okej, dobra. Więc I guess, że zaczynamy od zwykłych postaci. Może zrobimy zwykłą i tainted postać. Tak na przemian. Więc najpierw jest Isaac. Isaac jest spoko, jeżeli ma się D6 odblokowane. Bez D6 Isaac jest meh. A z D6 to już jest taki spoko, więc nie wiem, właśnie nie wiem, jak to robić. Czy zakładać, że już mamy rzeczy odblokowanych na tych postaciach? Bo Isaaciem to większość gry się gra z D6 właśnie, bo się szybko odblokowuje. Więc pomyślmy, że to Isaac z D6 i dajmy go na fajny. Jest fajny. No lubię D6. D6 to jest bardzo fajny item i fajnie się gra z nim. Isaac ma podstawowe statystyki, więc nie jest zły. Dobra, Magdalena. Ona ma 4 HP, jest wolniejsza, ale za to ma leczenie. Powiem szczerze, aż tak nie lubię nią grać. Jakby Wait, ja miałem na przemian to robić. Dobra, Madzia, poczekaj. Tainted <laughs> Isaac. Tainted Isaac ja szczerze bym dał na sztos, bo to jest bardzo fajna postać. Prawda, mamy limit 8 itemów, ale te itemy możemy wymieniać. Plus na piedestałach losujemy pomiędzy dwoma itemami. Myślę, że Tainted Isaac jest bardzo fajną postacią nawet. Więc dałbym go na sztos, szczerze. Dobra, kolejna postać Madzia. Jak mówiłem, 4 HP jest wolniejsza, nie lubię nią grać. W sensie wolałbym mnie, szczerze pasuje do niej, bo jakby ona nie jest tragiczną postacią, ale po prostu ten wolny start mi się osobiście nie podoba. Dajmy ją tutaj. Tainted Madzia, szczerze, czasami fajnie się nią gra, a czasami nie, więc może być jest spoko, bo ona ma coś takiego, że jej serca zanikają, ale od przeciwników jak się ich walnie z melee, to wracają te serca. No może być, no nie, wolałbym na pewno nią niż zwykłą Madzię, ale też aż tak często bym jej nie wolał. Dobra, nieważne. Cain, my G. Cain jest fajny, szczerze. To jest dziwna postać, bo to jest... On ma 2 HP, ma lekko większy damage, zaczyna z kluczem i Lucky Toe. A, on jeszcze chyba ten, z trinketem, co otwiera skrzynię, zaczyna, też było. On jest fajny, szczerze. Mimo że to jest taka basic postać, to naprawdę lubię grać Kane'em. Może przez to, że ma większy damage na początku, może nie. Szczerze nie mogę określić dlaczego, ale myślę, że dam go tutaj, ale niżej niż Isaac. Tainted Cain, no tutaj to ja nie wiem, bo to jest straszny RNG. Możesz albo mieć tragiczny run, w którym nic nie zrobisz, albo możesz mieć taki run, w którym zrobisz dosłownie wszystko. I powiem szczerze, przez to ja bym nawet dał na bottom tier, bo nie ma zabawy z tej postaci. Kraftowanie itemów, nie wiem, mi się osobiście nie podoba. Wcześniej jak było to jeszcze, że w każdym runie są takie same receptury na itemy, to to było jeszcze gorsze, ale teraz też nie jest takie fajne. Szczerze, ja bym dał go na bottom tier, ale no ale mimo wszystko on nie jest aż taki zły jak sporo tutaj postaci, więc chyba dam go, dajmy go wyżej niż Madzie, myślę. Bo mimo wszystko coś ciekawego ma. Dobra, Judas. Judas, ja mam klątwę z Judasem ostatnio. Jakąś, w sensie ostatnio, no kiedy nagrywałem, że nie umiałem nic na nim zrobić. Nie wiem, on ma Book of Belial, ale ma 1 HP na początek. On nie jest złą postacią. Ale czy jest fajną postacią? Nie wiem. Chyba.
No chyba nie. Nie, dajmy go tutaj, może być. Tainted Judas natomiast jest bardzo fajną postacią. On ma Dark Arts, który zwiększa mu damage. Dałbym go pomiędzy Isaaciem i Kane'em, myślę, że mi pasuje. Dla jego. Dobra. Tutaj speed round. Blue Baby i Tainted Blue Baby niech idą się pierdolić. <laughs> Nie, nie lubię tych postaci. Ja. Jeden jest gówniany, a drugi żre gówno, więc no. Tyle w temacie. Eve szczerze, ja aż tak nie lubię. Ja wiem, że ona jest nawet mocną postacią, z tym Blood Razor zwłaszcza jak ma odblokowane, ale nie wiem, nie lubię grać pod ten Whore of Babylon. Na pewno mi się lepiej gra nią niż Madzią, ale gorzej niż Tainted Cainem, myślę. Ja myślę, że to pasuje. Tainted Eve, szczerze, ja bym dał ją tutaj nawet, bo nie lubię nią grać. Ona ma coś takiego, że zużywa HP, żeby spawnować te bloby, ale te bloby mogą zginąć i przez to tracimy HP. Nie lubię jej. Ja bym dał. Na pewno lepiej mi się gra niż tymi dwoma srakami, ale dałbym ją tutaj. Samson natomiast jest spoko. Czy jest bardzo fajny, to nie wiem, ale może być. Może być na pewno. Samson dostaje damage well, jak dostaje damage. <laughs> Lepiej mi się gra niż Tainted Madzią, myślę. I chyba lepiej niż Judasem nawet. Szczerze, ja bym go nawet tu prawie dał. I wiecie co, ja chyba go dam tutaj. Ta. Samson nie jest złą postacią. Myślę, że nawet fajnie się nim gra czasami. Dobra, Tainted Samson, szczerze, ja bym dał tutaj, bo to jest <laughs> bardzo fajna postać. Strzela, w sensie ma tego berserka, mi się bardzo podoba nim grać. Tylko czy aż tak bardzo? Tak, szczerze dałbym go tutaj. Dałbym go tutaj. Szczerze, na tym sztosie to dużo postaci nie będzie pewnie. Dobra, Azazel. On jest strasznie easy postacią i przez to ja bym dał go. Nie, dobra, przesadzam. Tutaj dałbym go. On jest mocny i przez to jest, że jest trochę za łatwą postacią, to mi się nie chce nim grać czasami. Ale no to jest easy postać i jest dobry i nie ma żadnych. Ma same benefity praktycznie, no. Więc dałbym go tutaj, szczerze. Ale again, nie, nie lubię nim grać. Tainted Azazel jest trochę inny, bo on nie lata i ma dłuższy Brimstone i ma te kichanie. Szczerze, ja bym dał go wyżej, ale dalej może być. Dobra, Lazarus. Ech, nigdy nie lubiłem Lazarusa. Nie jest aż tak tragiczny jak te postacie, ale bym powiedział, że lepiej gra mi się nim niż Madzią. Tainted Lazarus, on miał tyle zmian, że ja już nawet nie pamiętam, co on robi. Ale jedna rzecz, jaką pamiętam, że nigdy nie lubiłem nim grać, więc. I mean, on chyba nie jest aż taki zły teraz. To dałbym go tutaj nawet.
Czy lepiej gra mi się niż Tainted Eve? Szczerze chyba ta. Właśnie nie pamiętam, bo on teraz jakoś dziwnie działa z tym flipem. Raz działał tak, teraz działa inaczej, ja już nie wiem, jak on działa. Ale dałbym go tutaj. Myślę, że na wyższe miejsce na pewno nie zasługuje. Nigdy nie lubiłem jego. Szczerze pamiętam, jak robiłem pierwszy save file, to to była ostatnia postać, jaką robiłem. Tylko dlatego, że nie lubiłem nim grać. Eden. Zwykły Eden może być. Nie mam co do powiedzenia do Edena, bo to jest RNG straszne. Ale trochę lubię te RNG. Trochę lubię, że zaczynamy z czymś. Myślę, że lepiej niż Azazelem mi się gra. Nawet Tainted Azazelem bym powiedział. Eden jest spoko. Tainted Eden natomiast może iść tutaj. Wyżej nie zasługuje. Tainted Eden to jest, że jak dostaje damage, to się wszystkie itemy zmieniają. Nienawidzę tego. <laughs> To jest wkurzające strasznie. Dobra, Lost. I tutaj może być controversial, bo ja lubię grać zwykłym Lostem. Mimo że Lost jest strasznie trudną postacią, to fajnie się nim gra czasami. Więc o, ja go chyba tutaj nawet dam. <laughs> Naprawdę, Lost jest fajny. W sensie, powiem tak. Bez Holy Mantle to byłby gdzieś tu, ale z Holy Mantle ja bym go dał tu nawet. Czy Lost teraz nie ma tak, że jakieś itemy mu się nie spawnują w ogóle? Chyba jakoś tak to działa. Szczerze, ja bym dał go. No na pewno Samsonem mi się lepiej gra. Dałbym go tutaj, myślę, że pasuje. Tainted Lost idzie tu. Nic więcej nie powiem. Tainted Lost to piece of shit jest. Ja, tutaj zasługuję. Lilith jest spoko, czasami runy są zbyt easy, ale też nie zawsze. Dałbym ją szczerze na może być niżej od Edena. Aż tak nie lubię nim grać. Tainted Lilith natomiast jest bardzo fajna do grania. Bym kusił się nawet tutaj ją dać, bo Tainted Lilith tym fetusem strzela. To brzmi bardzo źle, ale taka jest gra. Chociaż czy ja wolę Tainted Lilith od Isaaca? Chyba ta nawet. Dobra, wiecie co? Dam ją tutaj na razie, bo myślę, że na sztos aż tak nie zasługuje jeszcze. Keeper, kolejny hot take, ja bym go dał obok Losta. Keeper jest trudną postacią i wiele razy rage'owałem, ale go w Repentance zbuffowali, że może mieć trzy serca, to jest po pierwsze. A po drugie, Devil Deale są za pieniądze, nie za HP. Więc ja myślę, że bym dał go tutaj nawet. Chociaż nie, tak pomyślę, on jest trudną postacią. Może przesadzam trochę.
Powiem tak, lepiej niż nią mi się gra. Dobra, dam go tutaj, dam go tutaj, tutaj myślę, że pasuje. Tainted Keeper, szczerze ja bym dał tutaj nawet, bo to jest <laughs> moja ulubiona postać prawie, że. Ten koncept zarabiania z przeciwników i kupowania OP itemów w sklepie mi się podoba bardzo. Lepiej mi się gra niż Tainted Samsonem i nie wiem, czy lepiej niż Tainted Isaaciem, szczerze. No nie wiem. Szczerze, dobra, dajmy go tu, myślę. Myślę, że to pasuje. Again, przypomnę, to jest moja playlista, możecie się z nią nie zgadzać, ok? Ja mam dziwną wyobraźnię, ok? Apollyon? Apollyona lubiłem kiedyś, ale z jakiegoś powodu przestałem go lubić. Nie wiem dlaczego. W sensie on jest spoko, jego Void jest fajnym itemem, a poza Voidem on jest słaby. Chyba dam go wyżej niż Keeper. O, tutaj myślę, że pasuje. Yeah. Tainted Apollyon jest podobny, tylko że on spawnuje muchy zamiast dostawać staty, ale aż tak go nie lubię. Nie, może tutaj nawet gdzieś. Dobra, wiecie co? To damy tutaj. A ten niech zostanie tu? Czy zwykły Apollyon jest lepszy od Tainted Apollyona? Chyba nie, Dobra, Tainted Apollyon niech będzie tu. Myślę, że tu jest spoko. Dobra, Forgotten. Sztos. Zajebista postać. Świetny design w ogóle postaci, że tą kością bije. Nie wiem, czy dać go wyżej od Samsunga. Chyba dam go od Samsunga? Samsunga? Tu, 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 tu. Od Samsona. Tainted Forgotten nie lubię. Nie, po prostu powiem, że nie lubię. To nie jest zła postać, ale nie lubię nim grać, więc wolałbym nie. A z tych wszystkich to chyba tutaj. Bethany to jest strasznie OP postać i jest podobna do Azazela w designie, że jej nie lubię, ale trochę fajnie się nią gra z tą jej książką. Dałbym ją nawet, myślę, tutaj gdzieś. Wyżej od Samsona. Yeah. Tainted Bethany też jest strasznie OP i powiem szczerze, aż tak nie lubię nią grać za bardzo. Ona mi tu nigdzie nie pasuje, <laughs> szczerze. I mean, może być. Myślę, że może być, tylko yeah. Yeah, tutaj. Dobra. I dwie świeżynki na sam koniec. Yeah. Yeah. Nie, wiecie co? Zamieńmy. Tak. Bo to jest najgorsze jakby. Okej, to Tainted Lost tutaj nie. Myślę, że to mi pasuje. Taka tier lista. Dajcie znać w komentarzach, co chcecie innego, co nie. Zanim przejdziemy do runu, bo jeszcze run jest w tym odcinku, pamiętajcie, to jedna komunikacja. Nie wiem, czy zauważyliście, robię daily filmy. Codziennie robię streak już chyba ósmy streak? Albo dziewiąty, nie pamiętam.
Jest koniec września, ale przez październik też zamierzam go robić. I tu jest takie coś, że ja robię ten streak, żeby po pierwsze pozbyć się filmów, <laughs> które nagrałem na zapas. Chociaż też nagrywam nowe, jak widzicie, na tier listę całą nagrałem. Ale po drugie, żeby spróbować wbić 500 subów. Yep. Chciałbym wbić 500 subów w tym roku, ale mam dla was propozycję, może do odrzucenia, może nie. Jeżeli podczas tego streaku, czyli do 31 października wbijemy 500 subów, to przedłużam daily o kolejny miesiąc. Nie wiem, czy to mi się uda wytrzymać ten streak, ale postaram się jak najbardziej. Czyli jeżeli wbijemy 500 subów przed listopadem, to cały listopad też będą daily filmy. I ponadto, ale to już jest crazy, jeżeli wbijemy w listopadzie 600 subów albo przed listopadem, to do końca roku ciśniemy streak. Ok? A dalej to już zobaczymy, co wymyślę. A na razie mam taki plan. Wiecie, ja od jutra studia zaczynam, ale myślę, że aż tak mi to nie będzie przeszkadzać mocno. Dlatego spróbuję zrobić te daily. Tak więc to tyle ode mnie na teraz. Zobaczcie jeszcze ten szybki run z challenge'u i widzimy się w następnym filmie. Nara. Zobaczymy. Baptized by Fire. To jest na spoko challenge. Gramy znowu jako Bethany. Nie możemy strzelać, ale mamy urnę. Urn of Souls to chyba się nazywało. I strzelamy nią. I to cały challenge. Mamy Guppy's Paw, więc możemy sobie czerwone serca na ładunki do niej zamienić. Oczywiście jak zabijamy, to dostajemy ładunki tego itemu. Więc musimy po prostu oszczędzać jak najbardziej te ładunki. Jak coś, to możemy Soul Heartu użyć. A jak nie, to trochę jesteśmy w dupie. Chociaż też z tego, co widzę, Wispy spawnuje. A, no tak. Przecież jak używam itemu, to Wispy mam. PhD za 7 idealnie. Let's go, perks. Czemu nie? To nie jest zły challenge. To jest akurat nawet spoko challenge. Dosyć łatwe, szczerze. Mamy jeszcze trinket, który nam chyba daje Eternal Hearta co piętro? Tak. I musimy do Isaaca dojść. To jest najgorsze, że aż do Isaaca, ale damy radę. Może się uda Angel Room mieć. Nice. Regeneracja plus HP up, zajebiście. Uuu, Book of Revelations jest dobry. Book of Revelations nam ładunki daje. I szczerze chyba wolę to zamiast Guppy's Paw. No, myślę, że tak. To nam daje ładunki za darmo praktycznie. Dobra, z tego, co pamiętam, to ta urna 20 ładunków ma maksymalnie, tak. Ale to nie znaczy, że będę marnował te ładunki, nie ma sensu. Burn.
Nice. Perfection, no nie. Perfection mi i tak nic nie daje, więc nie ma sensu. Kuźwa, te hitboxy <laughs> zwiększone. Gruba Bethany. Convert soul or black heart into one heart container? Wait. A czy to działa na niej w ogóle? Jakby to działało na niej, to bym mógł strasznie dużo HP sobie zrobić. Ej, aż mnie zaciekawiło to. Zobaczmy. Shit. No niestety. Niestety nie działa, bo u nas Soul Hearty to ładunki. No trudno, przynajmniej spróbowałem, nie? To byłby naprawdę broken item na Bethany w sumie. Dosyć szybko to idzie w sumie. Dosłownie chyba na damage'u nie dostałem od pięciu pięter. Yeah. Nice. Znaczy nie, raz dostałem chyba. Naprawdę jest dobrze, mamy zapas ładunków, jest fajnie. Nie mam hajsu z nim tradować. Jest naprawdę fajnie. Fajnie, że dostałem te Book of Revelations, naprawdę się przyda. Yum Heart byłby spoko, no ale no nie mam miejsca za bardzo na niego. Jebać ten pokój, nawet nie ryzykuję. O fuck off, wiem, że tam jest kamień z X-em, ale to nie jest worth it. Absolutnie. No nie, straciłem Eternal Hearta i szansę na Angel Room. Ale gówno. A co tu jest? W sensie nie chcę się znowu bić. Nie, nawet nie jest worth it. Chcemy przejść Isaaca jak najszybciej, nie? A jaka będzie seria po Isaacu? Zobaczymy. Też myślałem, czy niektóre gry, które chcę przejść na 100%, nie zrobić serii z nich, że na przykład dzień pierwszy i jakieś tam najlepsze momenty, a potem te wszystkie dni montować w jeden wielki odcinek. Jeszcze zobaczę, to jest na razie pomysł. Kuń. Fajnie, ale nie chcę. O, the body plus 3 HP, let's go. Let's go. Good boy, good boy. <laughs> Nieważne. Dwa piętra zostały, naprawdę idzie zajebiście. Mogłem w sumie wziąć tego konia, ale już chrzanić. Dobra. It lives, it dies. It dies. Nice. Okej. Jeszcze tylko Isaac, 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 I. Nieważne. Zauważyłem w ogóle, że jak urnę użyję i zmienię item, to ja nadal trzymam tą urnę. W sumie nie wiedziałem, że to tak jest. I dopiero teraz to zauważyłem, to jest dziwne.
Ale warto wiedzieć. Nawet przydatne, bo nie muszę zmieniać itemu co chwilę. Tylko mogę trzymać na książce, a urnę mieć cały czas aktywną. Fajnie. Dobra, jest Isaacusi. Czas na niego. Burn! Perk służy. Burn! Burn! Spalić dzieciaka! Dziecko do pieca jak w Wiedźminie. <laughs> Peak gierka. Dobra, GG. Nice. I to był challenge. Pamiętam, jak się nazywał. Yeah. I odblokowaliśmy Purgatory. To jest coś, to jest active item, który tworzy rysy w pokoju. Jak nastąpimy na rysy, to tworzy takie duszki, które naprowadzają się na przeciwników i wybuchają na nich. Spoko item. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. W następnym oczywiście kolejne dwa challenge zrobimy. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Nara!